To spotkanie Rady Nadzorczej zapowiadało się wyjątkowo burzliwie. Dziwnych, niepopularnych decyzji prezesa zrobiło się zbyt wiele. Trzeba było to wszystko omówić i podjąć jakieś decyzje. Pierwszy z członków zabrał głos, komentując ostatnie wydarzenia. Człowiekowi na tak wysokim stanowisku nie wypada się tak zachowywać. Krzyki, awantura, wyrzucanie ludzi, uszkodzenie mienia i to w obecności tylu świadków. I jeszcze, żeby to jeszcze było gdzieś na prowincji, no, można byłoby to jakoś wyprostować, zrzucić na głupotę Galilejczyków albo pogaństwo Samarytan, ale tutaj, w stolicy? Poza tym nie uszanował naszej pracy, dodała inna z osób zasiadających w Radzie. Taka inwestycja, wszystko piękne, deweloper spisał się znakomicie, wizytówka naszej organizacji, a on mówi, że można by ją spokojnie zburzyć. Jednak nie to jest najgorsze, włączył się przewodniczący, tylko to, że on w ogóle nie uzasadnia swoich decyzji. Przeczytajcie raport. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Mógłby zadbać o P R chociaż trochę. Problem jest dłuższy, dodała specjalistka z działu prawnego. Proszę spojrzeć na statuty, jedne z pierwszych dokumentów. Nie będziesz miał bogów cudzych, nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego w błahych rzeczach, nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył. W ogóle nie ma wyłączeń, jakichś zwolnień, żeby tak raz w tygodniu można było żyć tak, jakby go nie było. Albo nawet bardziej kazuistycznie, delikatne ulgi. Nie cudzołóż? No chyba że żona albo mąż cię opuści, wtedy możesz. Nie będziesz zabijał? No chyba że dla skrócenia cierpienia, wtedy możesz. Nie kradnij? No chyba że chodzi o podatki i złodziejskie państwo albo o wielkie firmy, które i tak mają dużo, to nimi się nie musisz przejmować. A tutaj wszystko jest takie jednoznaczne. Jest jeszcze jeden problem. Wtrąciła się szefowa działu reklamy. To jest beznadziejnie sformułowane. Zamiast pozytywnego ujęcia, jakiejś radości, uśmiechu, to ciągle nie i nie. No, co prawda, wszystkie te zasady są dla naszego dobra. Zaoponował lekko przewodniczący, ale sam nie czuł się wewnętrznie przekonany.
Może i tak, ale i tak sugerują, jakby on był od nas większy, ważniejszy, jakby miał być ponad nami. A to człowiek powinien być w centrum, zgodził się przewodniczący. I dodał, mamy jeszcze jeden problem. Proszę o zreferowanie szefa H R u. Tak, dziękuję. Chodzi o tego delegata, który przyszedł z konkurencji. Tego, który jeździ po całym świecie. Jego styl niepokojąco zaczyna przypominać styl prezesa. Proszę zobaczyć. Gdy Żydzi żądają znaków, a Grecy szukają mądrości, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego. To jest bardzo nieinkluzywne. Poza tym sugeruje, że ktoś może popełniać błąd. To jest nietaktowne. Kim jesteśmy, żeby sądzić, że mamy prawdę? Każdy ma swoją prawdę, wszystkie są równe. To jest język konfrontacji, nie dialogu. Ba, ktoś się może poczuć poniżony. Proszę przeczytać dalej. Co jest głupstwem u Boga, przewyższa mądrością ludzi, a co jest słabe u Boga, przewyższa mocą ludzi. To deprecjonuje ludzkość, która przecież może wszystko, w której rękach są losy planety. Mamy więc szereg problemów i musimy podjąć trudne decyzje. Zakończył przewodniczący Rady Nadzorczej. Niedługo później powstał dokument zawierający tę decyzję. Postanawiamy odsunąć Boga od zarządu światem. My zrobimy to lepiej. Jego przykazania uznajemy za propozycję, nie obowiązek. Każdy niech sam decyduje, czy czuje, że coś jest grzechem, czy nie czuje. Zakazujemy sugerowania, że chrześcijaństwo jest prawdziwe, a ateizm albo inne wyznania błądzą, mając w sobie co najwyżej cząstkę prawdy. Domagamy się szczegółowych wyjaśnień każdej decyzji Boga co do losów świata i jednostek, a jeśli odpowiedzi nie będzie, uznajemy to za wystarczający powód, żeby odrzucić wiarę. Zabraniamy zwracania uwagi komukolwiek, kto grzeszy w jakikolwiek sposób. To jego prywatna sprawa. Skoro Bóg jest miłosierny, to wolno robić wszystko, co sprawia przyjemność i nie krzywdzi drugiego człowieka. Wszystkie inne kryteria odrzucamy. Rada Nadzorcza podjęła decyzję jednogłośnie, ale jej przewodniczący i tak bardzo się denerwował, idąc z dokumentem do gabinetu prezesa. Zapukał, ale odpowiedziała mu cisza.
Zapukał jeszcze raz. I kiedy znowu nie było odpowiedzi, ośmielił się wejść do środka. Gabinet był pusty, wszystko starannie posprzątane. Na biurku jedna koperta zaadresowana do każdego człowieka na świecie. Otworzył ją i przeczytał dwa jedyne słowa, które były tam napisane. Kocham cię. Oderwał oczy od tekstu, podniósł wzrok i zobaczył, gdzie jest prezes. Przez okno widać było wzgórze Golgoty, na którym Pan świata, ukrzyżowany, właśnie umierał. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.